Słońce, symbol źródła życia i światła. W wielu kulturach nazywane soul, a soul to dusza. Słońce to serce naszego układu słonecznego i w pewien sposób największa jego siła. Siła słońca przychodzi o wiele silniejsza, o wiele potężniejsza w swojej interakcji niż siła deszczu, wiatru czy pioruna. Słońce to jeden z elementów dających. Jednak, żeby wejść w komunikację ze słońcem, trzeba wejść w pozycję pokory. Słońce to najprostsza droga do poznania swojej własnej duszy, lecz bez podejścia w praktyce nic człowiek nie osiągnie, a zrozumienie tego musi dojrzeć wraz z edukacją człowieka, wraz z jego własną dojrzałością. My, jako dzieci Stwórcy, jako lud rdzenny, mamy zrozumienie, że słońce jest źródłem energii prawdziwej miłości. Jeżeli człowiek nauczy się być w stosunku do słońca odpowiednio pokornym, dużo słabszym niż słońce i pozwoli sobie na to, aby słońce dawało, wówczas człowiek pozna nowy wymiar emocji, bowiem wówczas dotknie emocji miłości słońca. Zrozumie też, jaką miłość powinien mieć, nieść i emanować nią. Dziś człowiek szuka duszy, gdyż bardzo oddalił się od niej w pogoni za materią, za wygodami codziennego materialnego życia. A zapominając, że jest coś więcej niż tylko świat materii. Dusza nie ma namacalności, a człowiek lubi właśnie to, co namacalne, bo to, co namacalne, tak naprawdę akceptuje jego umysł. To poprzez umysł, pięć zmysłów, człowiek postrzega świat materii. Słońce w pewien sposób ma namacalność, gdyż możemy je zobaczyć swym fizycznym wzrokiem. Możemy poczuć jego ciepło. Dlatego też droga ta jest najprostszą drogą do Stwórcy. Bowiem im bardziej człowiek będzie się komunikował ze słońcem, tym bardziej będzie poznawał energię miłości. A jest to kluczowe w rozwoju człowieka, bo aby wejść na kolejny poziom emocji, trzeba zrozumieć, czym jest miłość. To podstawa podstaw.
A słońce to najlepszy jej nauczyciel, to nauczyciel miłości istnienia, bez oceny, bez podziału, na dobre i złe, bez warunku i bez oczekiwań. Najwyższym wymiarem fizycznym emocji jest to, kiedy człowiek ma miłość do każdego istnienia, kiedy jest w stanie kochać wszystkich równą miłością. A więc taki człowiek nie ma nawet najmniejszego zdenerwowania na jakiekolwiek istnienie. Ma pokorę do wszystkich istnień. Jednak bez umiejętności zastosowania w jednej sekundzie emocji miłości na wszystkich i na wszystko, co żyje, człowiek nie da rady wejść na wyższy wymiar emocji. I właśnie łączenie się ze słońcem jest w stanie nauczyć człowieka, jak to zrobić, jak wejść w wymiar poczucia, jak słońce to robi. Bowiem słońce świeci na wszystkich każdą emocją i od słońca właśnie człowiek może się nauczyć, jak świecić miłością, pokojem, pokorą i radością. Jeżeli człowiek da słońcu miłość wypracowaną w sobie, to w interakcji ze słońcem otrzyma od słońca pakiet energii. Pakiet ten pozwoli mu zrozumieć, kim jest, a co za tym idzie, zrozumieć swoje komórki, swoje organy, swoje ciało, a ciało to świątynia duszy. Zrozumieć też całe życie, które wokół niego się toczy. Jednak gdy człowiek będzie miłość rezerwować tylko dla siebie samego, wówczas nigdy nie skomunikuje się ze słońcem, bo nie będzie miał nawet chęci zobaczyć, jak słońce to robi. A to właśnie słońce jest w stanie elewować wszystkie fizyczne emocje powyżej wymiaru, który zna człowiek. Gdy człowiek nauczy się używać tych emocji, ale w sposób, w jaki robi to słońce, wówczas osiąga stan spokoju. Stan, w którym nic nie musi robić, bo czuje się bezpiecznie, bo czuje się dobrze i wie, że to, że nic nie musi robić, oznacza, że nie robi czegoś ze strachu. A robi, bo chce coś zrobić, nie z powodu nakazu, przymusu, poczucia zagrożenia, czy też chęci spełnienia oczekiwań innych. Jednak, aby to zrozumieć, trzeba iść do słońca w sposób pokojowy.
Stwórca stworzył słońce i ciebie, człowieku, więc jako element jego kreacji sam musisz wejść w interakcję z drugim elementem kreacji, jakim jest słońce, serce naszego układu słonecznego. A mając już tę wiedzę, co człowiek zrobi, żeby skomunikować się ze słońcem, to ty sam, człowieku, jesteś odpowiedzialny za łączenie się poprzez słońce ze Stwórcą. I tylko i wyłącznie od ciebie samego zależy, w jaki sposób tego dokonasz i czy w ogóle tego dokonasz. O wschodzie słońca wstaję, swe oczy kieruję ku pierwszym promieniom słońca. Jako człowiek w sile pól ten słabszy, staję przed słońcem jako tym silniejszym, sercem naszego układu słonecznego. Nakarmiony przez nie każdego dnia, w czasie wzrastania, w momencie doceniania harmonii istnienia, wyciszam swoje myśli. W ciszy i skupieniu wysyłam bezinteresowną miłość do słońca. Miłość, która jest we mnie. W poczuciu istnienia, wdzięczności i spokoju obdarowuję słońce całym swoim jestestwem oraz całą wypracowaną przez siebie energią. Zmianę zaczynam od siebie, wewnątrz siebie. Świat fizyczny, który otacza człowieka, człowiek odbiera poprzez fizyczne pięć zmysłów. Dotyk, słuch, smak, węch, wzrok. Tak właśnie pracuje nasz umysł. Tak go nauczyliśmy. Im bardziej człowiek rozwija materię, tym bardziej rozwija umysł. A im więcej umysłu, tym bardziej rośnie ego. Zaś ego to taki w pewien sposób pakiet siły pól, część mnie. Sama je wykształcam poprzez swoje spojrzenie na świat umysłem, przez pryzmat tych pięciu zmysłów. Im bardziej kształtuję swoje ego, tym bardziej zanika połączenie z duszą człowieka.
Jak myślę w sposób fizyczny, to rozrasta się moja fizyczność i przejmuje kontrolę nad duszą fizyczności. A dusza słabnie, kurczy się i stopniowo, krok po kroku, zamyka się i wycofuje. Jednak mimo wszystko ego traktuję z szacunkiem, bo w pewien sposób to ja je tworzę, a ono powołane do życia chce istnieć i to na swoich warunkach i zasadach. Im bardziej zacznę z nim walczyć, tym bardziej ono będzie się rozwijać, żeby się w tej walce bronić. A my nie mamy przecież walczyć. Wszystko i wszystkie istoty traktować jednakowo, z miłością i pokojowością, nawet ego. Ale spotykając je, znajdując w swoim funkcjonowaniu, to już pierwszy krok, zauważenie tego ego. To właśnie ten pierwszy krok do zmiany, a potem zmiana myślenia, spojrzenia z innej perspektywy. Zastanówmy się nad tym głębiej w czasie porannych godzin, aż do momentu południowych obrzędów pokoju i miłości.